Zapytacie mnie, czemu leżę na ziemi? Otóż kwoty rat nowych, elektrycznych Hyundai po prostu zwaliły mnie z nóg. Czy wy uwierzycie, że nowiutkiego elektrycznego Hyundai'a Konę prosto z salonu można mieć za 418 zł netto miesięcznie? Przecież Prima Aprilis był wczoraj. Albo że nowiutkiego Ioniqa 5 można mieć za 658 zł netto miesięcznie? Dobra, ale w to już nikt nie uwierzy, bo pomimo tak niskich cen za darmo do samochodu możecie otrzymać, uwaga, do wyboru albo wallbox do szybkiego ładowania do domu, albo karta Greenway, która ma wykupione już 2300 kWh, czyli 15 tysięcy kilometrów jeżdżenia za darmo, albo jeszcze ubezpieczenie OC i AC na rok też w cenie samochodu. Zarówno w przypadku Kony, jak i Ioniqa 5 są to leasingi na 24 miesiące z limitem rocznym kilometrów 10 tysięcy, czyli jeśli weźmiecie sobie taką kartę Greenway, to jeździcie przez półtorej roku za darmo. Opłata własna w przypadku obu tych samochodów to jest około 30 tysięcy złotych netto. Chcesz skorzystać z tej oferty? Zachęcamy do kontaktu z naszymi doradcami lub po prostu napisz komentarz „jestem zainteresowany”, a odpiszemy Ci.